Witam was w nowym sezonie z yogboxa. Z tej strony Jutsu i zapraszam was do oglądania. Dobra, zrobimy sobie nowy świat, standardowo. Zagrajmy na yogboxie. Yogboxie, dobra. Tutaj sobie stawiamy, żadnego seeda nie planuję. Dobra, create new world. Yogbox to jest paczka modyfikacji stworzona przez yogcast. Pewnie wiecie, modów jest tutaj dużo. Wersja jest niestety nam wersja Minecrafta 1.2.3, ale i tak się będziemy na pewno świetnie bawić. Oczywiście zaczynamy z ilością 3 serduszek, co jest troszeczkę bolące. Jak widzę, nawet bez jakichś specjalnych ustaleń mam 60 FPS-ów, co mnie bardzo cieszy, ale dla płynności w grze, oczywiście ściszeniu dźwięków, poprawieniu sobie smooth lightingu, brightness, tutaj grafik weźmiemy na fast, na normal i na max FPS. Standardowe ustawienia, które pewnie są dla wszystkich ludzi, którzy nagrywają Minecrafta, znane. Jak widzicie, rozpoczynamy również z Crafting Guide. Możecie sobie zobaczyć, ile jest modów. O, jest nawet Mine Colony, fajnie. Mnóstwo, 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 jeszcze raz mnóstwo. Teleport, Spellbook. Także tak to wygląda. Zetnijmy sobie drzewka, nie pamiętam, czy to były. O, jak super. Jest to, co lubię, czyli Tree Decapitator. Wziąłem sobie drzewka, jakieś ruiny widzę się nam wygenerowały. Zacnie. Dobra, zróbmy sobie tak. Uwaga, boom. To jest to, co kocham. Weźmy sobie sword. I mamy teraz nasz super mieczyk. Niestety nie możemy go awansować, ale i tak ten mieczyk jest nieskończony. Dobra, weźmy sobie. Zbierajmy tego drewna. Jak coś, to ten mieczyk jest z modu Adventure Items. To jest dodatek do mam Better Dungeons. Hop, hop, hop. Odcinek ten nagrywany jest, już wam mówię, 28 lipca, pojawi się pewnie w sierpniu. Albo tak. Pojawi się pewnie 1 sierpnia o godzinie 24. Haha. Ciekawe, czy to mogę wziąć ściąć na jeden cios, na jedną tą łopatkę. A, nie mogę niestety. Szkoda. Pewnie bo jakbyśmy jakiś monster spawner znaleźli. Jakieś ruiny. Zobaczmy, co w nich słychać. Tum, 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 tup, tup, tup. Nic, może coś tutaj. O, poczekajcie, więcej kostki. Coś tu musi być. No proszę was. Liście? O co chodzi?
To jest dirt. Jeżeli wiecie, co w tych ruinach jest, czy one sobie po prostu tak stoją. A, tu coś może być na górze. Moje IQ mnie przeraża. <gasps> Skrzynki. O, jakie obrazy. Mogę zabrać? Coś takiego? Poczekajcie. A! He. Trolling. <laughs> Nie. Unlocked chest. Wow, fajnie. O, jak super. I piecyk. Widzicie, jak super. Już mi się seria podoba. Ile to jest jakichś śmiesznych rzeczy. Hop. I jeszcze jeden obrazek. Chodź, obrazie, do mnie. Jeszcze sobie te skrzynki pozbieramy. Że się kopię i kopię, no dajesz. No, nie możemy zobaczyć, szkoda. No to jakaś drabinka jest. Huh. Trzeba wiedzieć, że pod tymi jest drabinka. O, drabinka. Dobra. Pierwsze ruiny mamy już przeeksplorowane. Jakiś króliczek na to skacze. Tu mamy coś znowu, nie, tu są drzewa. Nic ciekawego. Dobra, może znajdźmy jakiś domek pod bazę. Tam chyba widziałem ogra. Nie, pustynia się zaczyna. Ciekawe, czy znajdziemy świątynię na pustyni. To by też było super. O! Ten piesek. Czy wilk, sorry. Dobra, mamy trzcinę cukrową i kaktusy. Super. Pozbieramy sobie naszą trzcinkę. Tam coś było? Nie. Dobra, na pustyni tak średnio chce się osiedlać. Tum, tum, tum. Dobra, chyba w tym lesie gdzieś się osiedlimy. Może na tym dużym drzewie nawet. Dobra, pozabijamy świniaki. Może dobijemy pierwszy level i upgrade'ujemy nasz mieczyk. No.
Daj żarcie, jestem głodny. Nie pamiętam, czy w Yogboxie jest Equivalent Exchange. Zaraz szybko zobaczymy. Oj, chyba nie ma. No, będzie jeszcze trudniej. No, poczekaj. Poczekajcie, pchi. Nie, nie ma. Super, będzie jeszcze trudniej. O, już drugi level. O, o. Jakiś system jakiś. Jestem na normalu. No dobra, może być. Okej, otwórzmy sobie nasz mieczyk. Level up, level up. Aha, tu level mas. Damage, critical, hardness i knockback. Dobra, weźmy damage. Close. Już 5 damage'a. Dobra, pozbieramy sobie kobla. Cobble, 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 cobble. Creepy sound. Ale nas to nie przestraszy, bo kopiemy dalej. Dobra, może na serio znajdźmy domek, bo jak zaraz umrę, będzie bardzo ciekawie. Nic nie ma, dobra. Mam nadzieję, że dźwięki nie są jakieś tam super za głośne. Jeszcze kurde, bo tamtą trzcinę skoczył. Dobra, jeszcze po tamtą trzcinę polecimy. Ta trzcina nam się do Thaumcraftu przyda. Dobra, hop, hop, hop. Okidoki. Kurde, więcej trzciny. Mech. Coś tam było. Kolejne ruiny, kurde. Gdzie mam się świnko osiedlić, powiedz mi. Two more. Mogę level up? Mogę. A, blok nam doszedł. Super. Nie wiem, jak się co prawda HP zwiększa, ale... Nie, mój mieczyk. Dobra, nie wiem. Gdzie możemy się osiedlić? Pustynia, dużo pustyni, tam jakieś ruiny były znowu. Właśnie w tych ruinach, na razie tamtych na środku, przy naszym spawnie osiedlimy. O, ale dziura. To są fajne rzeczy. Dobra, to się później osiedlimy. Szare drzewo. Wow.
Petrified log. <gasps> Petrified log? O, o. Tu będzie spłaszczona. Tu jest mało wisu. A dużo tintu. Nie, to będzie chyba zły pomysł, żeby tu się osiedlać. Chociaż. Dobra, wiecie co? Na razie zrobimy sobie taką bazę. Tam, gdzie się zespełniliśmy. Gdzie to było? Bo może z X będę chodził. Tam co jest? Aha. Controlsy. Na przykład zawsze miałem to sort item, miałem pod tym. Bo tego pigułka nie używałem. O. Okej, dobra. Gdzie są te ruiny? Pod tyldą było, no. I był kconfig i było... Large było pod tabem. Fajny pomysł. O, tam są na dole, dobra. Idziemy tam na dół. Blisko spawnu, nie trzeba chodzić. A się ciemno zrobi. Już <gasps> mam tylko jedno serduszko, kurde. Bosko. <gasps> Keep items on death, ale zarąbiście, o. To mi się podoba. Dżungla! O, dobra, zmiana zdań, idziemy do dżungli. Idziemy do dżungli. Coś do mnie na Skype'ie spamuje, ale na szczęście mam nie przeszkadzać, także nie słyszycie tego. Mam taką nadzieję. Jakieś miejsce mam. Urobmy to duże drzewko. Później jakieś następne. Uwaga, duże drzewko leci. Ha, super. Wow. Massive lag, ale jest okej. O, ale drewno. Dobra, zbudujemy sobie drewnianą chatynkę na drzewie. O, na tym. Mech, niskie trochę. <gasps> Tu będzie idealnie, bo są dwa drzewa połączone, nawet trzy. O, tu będzie dobrze. Dobra, wbijam na górę. Hop, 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 hop. Aha, aha. Trochę wyżej, tu, tu. Boże, jaki parkour normalnie. <gasps> Nie. Shit, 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 shit. Dobra, dobra. Nie! Come on. Co me one, please. Dobra, dobra. Jest! Uff. Jeszcze wyżej, spoko.
Tu będzie idealnie. Dobra, to teraz tak, zróbmy sobie... Aha, to jest 1, 2, 3, tu nie ma innych rodzajów tych deseczków. Szkoda, że nie żadnego żelaza, mam złoto. <gasps> Chyba z shiftem się nie rozwalało, ile pamiętam. Mech, pół drzewa sobie rąbałem. Oh shit. Ja sobie drzewo rąbałem. Ale fail. Weźmy sobie to drzewo gdzieś na górę. Nie mam żadnego węgla, kurde. Ale za to piecyk mamy. Tu będzie okej chyba. Jak ja się nie zabiję, będzie cud. Uwaga. A, to jest skill. Dobra. Tu się wybudujemy. Rozbijemy sobie swój obóz. Zróbmy sobie crafting bencha. Stawmy sobie piecyk i upieczmy sobie mięsko. I teraz tak, zróbmy sobie skrzynki. Okej, skrzyneczki. Skrzyneczki sobie posadzimy tu. Zróbmy sobie niepotrzebne itemki. A z tym drzewem, moi drodzy, to powinniśmy chyba... Dobra, nam się mięsko przepala. Weźmy sobie jedno i teraz tak zbudujemy sobie jakąś małą, jakiś mały domek. Nie będzie timelapse, bo to... Co jest? Nie będzie timelapse, bo to będzie mała budowa. Zróbmy sobie kill off. Kill off i może siekierkę.
Myślałem, że błąd mi skoczył. Okej, mam przytopione. Teraz tak wrzućmy sobie 4 deski i 2 logi. Niech nam się jeszcze przepali na charcoala. Coś tutaj mamy jeszcze. Drewno, dobra. Zbudujmy sobie. Tak jak mówiłem, nie będzie przyspieszenia. Nie mam po co robić przyspieszenia. Pamiętajcie, trzeba wydobyć mieczem. Taką na razie platformę. Nie wiem, czy tu będziemy zostawać, czy chcecie, żeby po prostu domek wybudował jak na swojej serii z modami. Dwa wągle na początek z pewnością nam starczą, żeby nas nic nie zjadło przez tą noc. Okej. Tu nie wiem, co będzie. Pomysł. Jeżeli chcecie, możecie mi jakiś projekt fajnego domku na drzewie wysłać. Przejrzę, zobaczę, który mi się będzie podobał. To jeszcze sobie... O, hop. Hop, hop, hop. Dajmy sobie 4 pochodnie na krańce. Dobra. Także to by chyba było wszystko w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Yogboxa. I na razie. Cześć.